Dążymy do tego, aby ochronić klimat, aby obniżać koszty dla dostarczania energii, aby obniżać zależność od importów źródeł energii, więc tam nie ma różnicy, tam, tam, tam chodzi o to samo. W Niemczech cały ruch, powiedzmy ten do ochrony środowiska, się bardzo wcześnie zaczął, w lata, koniec lat siedemdziesiątych, na początku lat osiemdziesiątych i od tego czasu różne siły polityczne, społeczne się rozwijały i to jest właściwie początek tej całej polityki klimatyczno-energetycznej w Niemczech. W Polsce tego nie było. To znaczy było wtedy, ale było zakazane w czasach jeszcze komuny, więc to się rozpoczęło dopiero później i wtedy Polacy mieli po prostu inne problemy po transformacji społecznej i tym podobne. Niemniej jednak potrzebne jest też wprowadzanie takich rozwiązań, które zapewniają ochronę środowiska i może też niskie ceny dla, dla energetyki. To, to jest trudno, ale można um, nauczyć się pewne doświadczenia od, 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 od rozwoju w Niemczech, który na pewno też obdarzony jest pewnymi błędami, które można w Polsce unikać. Um, jakie są różnice? W, w, w Niemczech to jest ruch od dołu. W Polsce mi się wydaje, że zawsze jest tak, Unia Europejska od nas chce, żebyśmy tak zrobili. I to jest największa różnica i też ona hamuje, ale ja jestem dobrej myśli, że, że Polacy, jak dzisiaj też pokazały te dyskusje, w których miałem udział, że na, na, na wsi, w gminach ludzie rozumieją, że jak oni sami dbają o to, że mają czystą, niedrogą, niekupioną przez handlarzy energię, że oni mo- mogą zyskać. I to jest naj, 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 najmocniejsze, um, najmocniejsza motywacja, że po prostu można produkować w własnym zakresie, bo teraz te technologie są i to ze źródeł lokalnych, to nie muszą być koniecznie zawsze, zawsze odnawialne w sensie e, wiatr, e, biomasa. To są też inne rozwiązania. Może być mała, mała energetyka wodna, o której się tutaj w ogóle nie mówiło, bo, bo no nie ma doświadczeń w, w, w Polsce. I to możemy pokazać z Niemiec.